Cześć, dostałeś ofertę pracy w Norwegii za sześćset koron na godzinę, jeśli tylko założysz własną działalność gospodarczą i zastanawiasz się, czy to się w ogóle opłaca. No właśnie, zapraszam na film. A więc pod koniec poprzedniego filmu obiecałem, że poruszę ten temat, co mnie zmotywowało, żeby to w ogóle, ja chciałem do tej pory w swoich filmach w ogóle omijać temat działalności gospodarczej, ale tak mnie zmotywowało, bo zacząłem dostrzegać, że w sieci pojawiają się ogłoszenia na portalach ogłoszeniowych, właśnie tego typu ogłoszenia, jak, jak mówiłem, i chciałem pokazać pewne rzeczy, żeby ludzie byli bardziej świadomi, na co się piszą, aczkolwiek co chcę podkreślić i chcę, żeby to bardzo dobrze wybrzmiało, nie chcę nikogo zniechęcać do tej formy, nazwijmy to umownie zatrudnienia, aczkolwiek wiadomo, że to nie jest zatrudnienie. Chcę, żeby wszyscy byli świadomi, czego mniej więcej muszą dopilnować, skłonić do dociekliwości, żeby nie było niespodzianek w przypadku, nie daj Boże, na przykład dojdzie do wypadku w pracy i co potem, tak? Także chcę pomóc tym, którzy rozważają coś takiego. Trzeba też pamiętać, że w Norwegii, tak samo jak i w Polsce, ten jest to tak średnio legalne trochę, tak? Do tego stopnia, że znalazłem w internecie, jak przygotowywałem się do tego filmu, znalazłem w internecie poradnik napisany po polsku, co robić, czego nie robić, w jaki sposób fakturować, żeby przypadkiem Urząd Skarbowy nie doszedł do wniosku, że jednak nie jest to jakaś tam typowa działalność gospodarcza, tylko normalna forma zatrudnienia, tak? Powinna być. Wiadomo, że to by się wiązało z jakimiś tam nieprzyjemnościami. Także jeszcze raz podkreślam, nie chcę nikogo zniechęcać, absolutnie. Jak sami zobaczycie, może się to opłacać. Bardziej mi zależy na tym, żeby ludzie byli świadomi, na co się piszą. I skłonić do bardziej tam do, żeby byli bardziej do, dociekliwi, żeby sobie to lepiej prze, przeliczyli i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie przedłużamy, przechodzimy do ekranu. Wymyśliłem taką formę porównania, przyjąłem sobie bazę trzysta koron na godzinę i po prostu zobaczymy, ile z tej, porównamy sobie dwie formy, zarówno pracę na etacie i na działalności, fakturując trzysta koron na godzinę, ile wyciągniemy z tego i z etatu, i z działalności, tak? I lecimy. E, także tak jak mówię, trzysta koron na godzinę e, przy dwustu pięćdziesięciu dwóch dniach roboczych w dwa tysiące piątym roku i siedem i pół godziny dziennie, tak? I z etatu, z tych trzystu koron na godzinę rocznie zarobimy pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy koron. I z B dwa B tak samo, tak? pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy koron.
Co od razu wytłumaczę, bo tu mogą się pojawić wątpliwości. Jeżeli chodzi o etat, bierzemy pod uwagę kwotę brutto, tak? Tyle zarobimy brutto z tego. Tutaj w sensie działalności gospodarczej by trzeba było powiedzieć, że zarobimy tyle netto, tak? Bo chodzi o to, to jeszcze przed naliczeniem podatku V A T, czyli po norwesku M V A. Ale przed odliczeniem podatku dochodowego, mam nadzieję, że jest to zrozumiałe, bo jeżeli prowadzimy działalność i nasz obrót przekroczy, jeżeli zarobimy więcej jak pięćdziesiąt tysięcy koron w danym roku, to mamy obowiązek zarejestrować się jako płatnicy podatku M V A i po prostu do tych trzystu koron na fakturze netto trzeba doliczyć ten podatek M V A. Nie? Czy w tym momencie go tutaj e, pomijamy? Wiadomo, że podatek V A T jest podatkiem naliczonym. E, natomiast podatek dochodowy od tych trzystu koron netto normalnie płacimy tak samo jak w przypadku trzystu koron brutto na etacie. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. W każdym razie tak sobie, tak myślę, że trzeba było to wyjaśnić, nie? W każdym razie wi-, wiadomo, pracujemy siedem i pół godziny dziennie przez dwieście pięćdziesiąt dwa dni w roku za trzysta koron na godzinę i zarabiamy tyle samo, tak? Bo tyle prac-, samo pra-, pra-, pracujemy na, w naszym wariancie tutaj, tyle samo pracujemy na B dwa B i na etacie. pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy koron. Co ważne, te dwieście pięćdziesiąt dwa dni robocze to są dni robocze, czyli odjęte są dni tak zwane czerwone święta, tak? W Norwegii większość dobrych pracodawców, jeszcze powiedzmy dziesięć lat temu byśmy powiedzieli, że wszyscy pracodawcy płacą za czerwone dni, czyli za wszystkie święta, załóżmy mamy wolny pierwszy styczeń, nowy rok, to pracodawca nam normalnie za to płaci, tak jakbyśmy byli no, normalnie w pracy, jakby to był zwy-, zwykły dzień, a mamy wolne, tak? Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe, jeżeli nie, odsyłam do swojego filmu o dniach czerwonych, bo nie wszyscy pracodawcy chcą płacić. Yy, mają obowiązek płacić tylko za pierwszego i siedemnastego maja, czyli za dzień pracy i za dzień konstytucji. Natomiast czy Wam zapłacą za pierwszy i drugi dzień Bożego Narodzenia, czy za święta wielkanocne, jest to ich dobra wola, tak? Tutaj w tym wariancie przyjmuję, że mamy dobrego pracodawcę, który płaci za tak zwane czer-, czerwone dni. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku tych dni mamy dziewięć i dostaniemy za nie dwadzieścia tysięcy koron, dwieście pięćdziesiąt, w przypadku B dwa B dostaniemy zero. Bo wiadomo, jeżeli byśmy chcieli otrzymać zapłatę za to, sami sobie jesteśmy pracodawcą, to byśmy musieli sami sobie zapłacić, tak? Idziemy dalej. E, Sykemelding.
W Norwegii jest tak, dokładnie tłumaczę to w filmie o służbie zdrowia, że do, za pierwsze szesnaście dni zwolnienia lekarskiego płaci pracodawca. Tutaj przyjąłem w tym wariancie, że będziemy na zwolnieniu lekarskim w ciągu całego roku osiem dni. W przypadku etatu mamy to w pensji podstawowej, czyli tutaj sobie nic nie odejmujemy ani nie dodajemy, bo po prostu za te osiem dni pracodawca nam zapłaci tak, jakbyśmy byli normalnie w pracy sto procent. W przypadku B dwa B jesteśmy w plecy osiemnaście tysięcy koron. No bo byśmy musieli sami sobie zapłacić, wiadomo, że, że tak nie będzie. Yy, idziemy dalej, bo jeszcze raz chcę podkreślić. No, w Norwegii do szesnastu dni zwolnienia lekarskiego płaci pracodawca, dopiero później od siedemnastego dnia przejmuje to N A V, czyli odpowiednik polskiego ZUS-u, tak? Idziemy dalej. Feriepenger, czyli zasiłek urlopowy. Jest odcinek na moim kanale o tym również. Feriepenger w tym założeniu dziesięć przecinek dwa procent, można mieć dwanaście procent lub tam też jeżeli jest się powyżej sześćdziesiątego roku życia. Też jest tych feriepenger trochę więcej, w każdym razie tu przyjmujemy podstawowy wariant zasiłku urlopowego, czyli pieniędzy na urlop, dziesięć przecinek dwa procent naszego zarobku brutto. I w przypadku etatu dostaniemy dodatkowo pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i pół korony. W przypadku B dwa B zero, bo sami sobie jesteśmy pracodawcą, sami byśmy sobie musieli płacić. Księgowość. W przypadku etatu nas to nie interesuje, wiadomo, że pracodawca wszystko oblicza za nas, zaliczki na podatek i tak dalej, i tak dalej. W przypadku B dwa B sami musimy ponieść te koszty. Znalazłem pierwszą lepszą ofertę biura księgowego. Tam była akurat podana, teraz nie pamiętam, stawka miesięczna, ale razy dwanaście to wyszło osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt koron. osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt koron trzeba ponieść koszta księgowości, tak? I teraz mamy sumę. Na etacie zarobimy sześćset czterdzieści siedem sto czterdzieści dziewięć i pół. Na B dwa B po, po odjęciu tego um, pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści tysięcy siedemset dwadzieścia, co daje nam różnicę sto sześć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć i pół na korzyść etatu. Na korzyść etatu. I teraz jeżeli tą kwotę podzielimy na dwieście pięćdziesiąt dwa dni i siedem i pół godziny, wychodzi nam na to, że wychodzi nam różnica pięćdziesiąt sześć, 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 sześć koron i trzydzieści jeden euro na godzinę, czyli um, o co chodzi? Żeby to trzysta koron, żeby nam się opłacało pracować na B dwa B, To do tych trzystu koron by trzeba było doliczyć minimum pięćdziesiąt sześć przecinek trzydzieści jeden korony. Czyli byśmy musieli mieć na godzinę trzysta pięćdziesiąt sześć koron przecinek trzydzieści jeden, żeby nam się to skalkulowało. Ale czy to wszystko? No nie. Idziemy dalej. Dodatkowo musimy pamiętać, to już w zależności od naszego zleceniodawcy, jak to tam wy-, wygląda, tak? Ale musimy pamiętać, że tak, musimy sobie zapewnić ubrania ro-, ubrania robocze, yy, narzędzia, oprogramowanie, tak? To już zależy, kto się czym zajmuje, tak? To już zależy. W przypadku etatu to są obowiązki pracodawcy, tak? Yy, narzędzia, jeżeli ktoś pracuje jako mechanik, to wiadomo, <clears throat> trzeba mieć czym kręcić, tak? Oprogramowanie w przypadku jakichś tam księgowych, czy programistów, specjalistów I T i tak dalej, i tak dalej. Również dla mechaników samochodowych, tak? Bazy danych. To mamy w następnym punkcie dokumentacja, czyli schematy elektryczne i tak dalej, i tak dalej. H M S, czyli B H P po polsku, łamane na szkolenia. Niektóre zawody wymagają, czy to na platformy wiertnicze, wymagają po prostu dodatkowych kursów bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. To jest ważne. W przypadku etatu, co do zasady, za wszystko powinien płacić pracodawca. B dwa B to już w zależności jak się dogadacie, trzeba na to uważać, tak? Ubezpieczenie. Co do zasady pracodawca, co zobaczymy dalej, jest zobowiązany jakieś tam ubezpieczenie takie podstawowe, wy-, wypadkowe uiszczać, ale trzeba się tym też zainteresować, tak? Żeby nie było, że ulegniecie jakiemuś tam wypadkowi podczas wykonywania zlecenia i się okaże, że nie macie odszkodowania, tylko tam jakieś podstawowe, które można dostać z N A W-u później, tak? Ale to już tam w każdym razie trzeba o tym pamiętać i wziąć to pod uwagę. Emerytura, słuchajcie. Pracodawca ma, nazywa się to Obligatorisk Tjeneste Pension, jakoś tak? O T P w skrócie w każdym razie. Yy, pracodawca jest zobowiązany na tak zwany, kolokwialnie i w dużym uproszczeniu, na taki odpowiednik drugiego filaru, odkładać nam dwa procent naszych zarobków, tak? Niektórzy odprowadzają więcej, pięć, sześć i tak dalej, ale minimum jest to dwa procent odkładać nam na fundusz taki emerytalny. Mówię, działa to podobnie jak drugi filar u nas, nie? W dużym uproszczeniu zaznaczam, bo generalnie system emerytalny w Norwegii jest wbrew pozorom bardzo mocno skomplikowany. Co dalej bardzo ważne, brak prawa do dagpenger, czyli do zasiłku dla bezrobotnych, tak?
Zgodnie z tym, co jest napisane, z tym, co wszędzie piszą i mówią i to, co jest napisane na stronie N A W u, yy, dla tych, co prowadzą własną działalność gospodarczą, nie przysługuje zasiłek dla bezrobotnych, bo dochody z działalności gospodarczej nie mogą być sklasyfikowane do naliczeniu wysokości tego zasiłku. Także trzeba o tym pamiętać. No dobra, ale są tam jakieś plusy. Jakie plusy ja widzę? Elastyczny czas pracy i urlopów. I to jest w moim przypadku, jak ja pracuję na etacie, mam, tego, mam tych dni urlopu dwadzieścia pięć i muszę się w tym zmieścić. Kiedyś jeszcze powiedzmy siedem dziesięć lat temu pracodawcy w Norwegii, szczególnie jak mieli zagranicznych pracowników, nie robili absolutnie problemów. Jeżeli ktoś chciał więcej, to jeżeli tylko tam plan w firmie jakoś się tam spinał, byli bardziej elastyczni. Teraz się sztywno trzymają dwadzieścia pięć dni i ani dnia więcej. W przypadku B dwa B macie pewną dowolność, jeszcze tutaj elastyczny czas pracy. Jeżeli bierzecie jakieś zlecenie typu tam remont kuchni czy czegoś innego, jest on rozplanowany, że zajmie powiedzmy jakiś tam czas X, tak? A wy sobie będziecie pracowali załóżmy po dwanaście godzin dziennie, dodatkowo przyjdziecie w sobotę, żeby to skończyć wcześniej i wam so-, i zrobi wam się luka, załóżmy strzelam pięć dni, tak? Możecie sobie to wykorzystać. Tutaj nie ma odgórnie narzuconych yy, norm i przepisów, jeżeli o to chodzi, tak? Jest po prostu większa elastyczność, nie podlegacie przepisom kodeksu pracy. Dowolność przyjmowania zleceń. Na przykład w moich umowach o pracę zawsze jest taki zapis, że yy, jeżeli bym chciał dodatkowo wykonywać jakieś zlecenia dla firmy z branży, czyli konkurencyjnej, to co do zasady muszę uzyskać zgodę pracodawcy, nie? W przypadku B dwa B macie pewną... Mi tam zdarzało się robić tam kiedyś fuchy, czy to dla prywatnych osób, czy nawet dla innych warsztatów też. Były takie sytuacje. No tam wiadomo, kto to sprawdzi, nie? Ale co do zasady muszę mieć zgodę tego mojego głównego pracodawcy. W przypadku B dwa B macie pewną dowolność, nie macie żadnych tam okresów wypowiedzenia. Jesteście po prostu wolni pod tym względem. Dalej, odliczanie kosztów. Jeżeli macie jakieś koszty dział-, prowadzenia działalności typu, tylko z tym trzeba uważać, tak? Z tym trzeba uważać, żeby tam za dużo nie nawpisywać, bo się można narazić na kontrolę z Urzędu Skarbowego. Wiadomo, że nikt tego nie potrzebuje. Ale co do zasady, czy to paliwo, Nie będę teraz strzelał, wiadomo o co chodzi. Możemy odliczać e, koszty od podatku tego naszego dochodowego, tak? Jeszcze o czymś zapomniałem, żeby Wam pokazać. Wracamy do ekranu. E, o co jest tak naprawdę walka, tak? Dlaczego norwescy pracodawcy mogą być chętniej do takiej formy zatrudnienia? E, ktoś już się mnie kiedyś w komentarzach pytał, jakie w Norwegii pracodawca ponosi koszty. Ano ponosi takie. E, tutaj mamy Årslønn, czyli wpisujemy to nasze pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy koron, tak? I teraz co my mamy? Do, jest, pojawia się coś takiego jak Arbeidsgiveravgift. czternaście przecinek jeden procent. Jest to po prostu opłata, jaką pracodawca, różnie to możemy nazwać, po prostu kara za to, że pracodawca stworzył miejsce pracy. Gdzieś tam się doczytałem, że to właśnie z tego są wypłacone, wypłacane ewentualne dagpenger właśnie i po to to jest, takie wytłumaczenie znalazłem. W każdym razie, co nie zmienia faktu, jeżeli że pracodawca taki podatek w wysokości czternaście przecinek jeden procent, to się może tam różnić w zależności od branży, jest zobowiązany taki podatek zapłacić. I to jest całkiem sporo, bo wychodzi rocznie od tej kwoty siedemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści siedem, tak? Dalej Feriepenger w tym przypadku jest tutaj pokazane dwa, dwanaście procent. Arbeidsgiveravgift od Feriepenger oczywiście. Pension, czyli to, co mówiłem wcześniej, ten drugi filar tak zwany, dwa procent. Oczywiście Arbeidsgiveravgift od tego, co odkłada na pension, czyli na emeryturę. Inne koszta typu Sykepenger, czyli właśnie zasiłek ten do szesnastu dni, Julegaver, czyli prezenty na Boże Narodzenie. To takie już w niektórych filmach te prezenty są naprawdę śmieszne. I to w tych największych właśnie. Tutaj dla przykładu jest to policzone cztery procent i właśnie Forsikring, czyli ubezpieczenie, tak? To, o czym wszystko mówiłem. I to nam wszystko łącznie według tego kalkulatora tutaj daje siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięćdziesiąt osiem. siedemset sześćdziesiąt jeden sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięćdziesiąt osiem. Czyli tutaj mamy to, co my zarabiamy, a tu jakby nie patrzeć, teraz nie będę kalkulatorem dokładnie liczył, ale tutaj jakby nie patrzył, jest prawie dwieście tysięcy koron rocznie pracodawca musi dodatkowo ponieść, tak? Tutaj jeszcze mam inny kalkulator, który jest taki już bardziej tam rozbija na... Bo te kalkulatory, one różnie pokazują. Tu mamy siedemset sześćdziesiąt jeden, a tutaj mamy aż osiemset dwadzieścia jeden tysięcy, tak? Czyli jeszcze więcej, bo tutaj mamy porozbijane jeszcze na jakieś tam koszty samochodu firmowego. Tutaj powybierałem zero, w każdym razie wpisałem też nasze pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy, tak? Feriepenger w tym przypadku dziesięć przecinek dwa, ubezpieczenia dziesięć tysięcy, to mówię różnie pokazuję, ale generalnie chcę Wam pokazać, jaka jest różnica, tak? Tym, co my zarabiamy, a tym, co faktycznie ponosi pracodawca. Tak samo jak w Polsce, też pracodawca jakieś tam ma dodatkowe koszta. Po swojej stronie oczywiście zawsze jest kłótnia, czy to są koszta pracodawcy, czy tak naprawdę pracowników i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie chcę Wam różnicę pokazać, nie? Bo jeżeli pracodawca bierze sobie zleceniodawcę, a nie pracownika, czyli kogoś takiego, który jest na B dwa B, to de facto płaci tylko to, w przypadku trzystu koron na godzinę, tak? I jeszcze jedno, co tam powinienem w prezentacji powiedzieć, nadgodziny, tak? Wiadomo, że jeżeli będziemy na B dwa B, to nigdy dobrowolnie, chyba że dobrowolnie ktoś by płacił. Jeżeli będziemy dłużej w pracy, no to nie będzie nam płacił nadgodzin, czyli mam tu na myśli pie-, mam tu tak zwane na myśli pie-, pięćdziesiątki i ewentualne setki, tak? Nie ma takiego obowiązku, nie jesteście chronieni po prostu kodeksem pracy. I to tyle w tym materiale. Może w krótkim podsumowaniu jeszcze raz podkreślę, że absolutnie nie chcę nikogo zniechęcać. E, może się to opłacać, wszystko zależy za ile, tak? Jeżeli usłyszycie, e, proszę Was tylko, takie jest przesłanie tego filmu, że jeżeli będziecie w takiej sytuacji, że tak jak w tych wyliczeniach, z etatu byście mieli mieć trzysta koron na godzinę, a, coś, a ktoś Wam powie, że jak założycie działalność, to będziecie mieli trzysta osiemdziesiąt, e, no to hola, hola gościu, ale ja muszę sobie odłożyć na urlop, muszę sobie wykupić ubezpieczenie, załatwić kartę H U M S, o ile branża i zawód tego wy-, wymagają i tak dalej, i tak dalej, tak? Nie dawać się. To, co na wstępie powiedziałem, sześćset koron, no to w porównaniu do tych trzystu osiemdziesięciu, to już może się tam jakoś kalkulować, ale ja tradycyjnie się nie wypowiadam, czy to dużo, czy mało, czy dobrze, czy niedobrze. Celem tego filmu było zachęcenie Was, potencjalnych chętnych i zainteresowanych tematem, żeby drążyć, żeby lepiej wszystko to przeliczyć, policzyć i żeby wyjść na swoje. Koniec końców, bo tak jak widzieliście w kosztach pracodawcy, on na swoje i tak wyjdzie. Tak? Bo jeszcze trzeba pamiętać o tym, to akurat wskazałem w B dwa B na plus, że macie elastyczność czasu pracy i urlopów i, i tak dalej, ale to tak samo działa w drugą stronę. Praca, kontrahent, już go tak nazwijmy, wcale Wam nie musi zapewnić, zapewniać ciągłości zleceń, tak? Może się okazać, że będziecie mieli pieniądze, że będziecie mieli pracę na miesiąc, a po miesiącu już nie będzie zleceń i wtedy nerwówka, poszukiwanie czegoś, tak? Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Tradycyjnie, jeżeli się podobało, to to proszę o komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. I to tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!